Cześć, witajcie na kanale Kultura po szwajcarsku. Ostatnio zapytałam Was, czy chcielibyście posłuchać o kursach języka niemieckiego w Szwajcarii. No i sporo z Was wykazało taką chęć, tak więc nagrywam dzisiaj dla Was filmik o kursach niemieckiego w Szwajcarii i wspomnę też trochę o kursach niemieckiego w Niemczech. Zapraszam! Na początek wspomnę może troszeczkę o kursach niemieckiego, które odbywają się przy samej granicy szwajcarskiej w Niemczech, ponieważ tego jest bardzo dużo. No i dzięki temu, że takie kursy są troszeczkę tańsze niż w Szwajcarii, albo często w sumie dużo tańsze niż w Szwajcarii, cieszą się bardzo dużą popularnością. Około trzy cztery lata temu, kiedy przyjechałam do Szwajcarii, właśnie w Niemczech rozpoczęłam swoją naukę języka niemieckiego w małym miasteczku przy granicy z Bazyleą w Lörrach. No i powiem Wam szczerze, że bardzo dobrze to wspominam. Kurs był kursem intensywnym, odbywał się pięć razy w tygodniu, po cztery godziny lekcyjne, także naprawdę czuliśmy się jak normalna, zgrana klasa, co było bardzo fajne. Trwał najpierw sześć miesięcy, później miałam przerwę osiem miesięcy i robiłam kolejno trzy miesiące wyższego poziomu. No i taki kurs kosztował do poziomu B jeden trzysta euro miesięcznie, powyżej poziomu B jeden kosztował trzysta pięćdziesiąt euro miesięcznie, także nie mało. Ale jeżeli pomyślić o tym, że rzeczywiście to były zajęcia dzień w dzień, to były jakieś drobne wycieczki, to były y, książki i materiały, no to ta cena już wydaje się całkiem okej. W Szwajcarii kursy intensywne mogą kosztować nawet powyżej tysiąca franków, także to jest naprawdę mnóstwo pieniędzy. No i tak naprawdę nie każdego na taki intensywny kurs stać. I tutaj, na, y, i tutaj bardzo przydaje się opcja innych kursów, które tutaj są do zaproponowania. Kursy, które odbywają się dwa razy w tygodniu, na przykład wieczorami dla osób pracujących, lub takie, które odbywają się w środku dnia, dnia dla osób, które nie pracują bądź mają po prostu jeden, dwa, trzy dni w tygodniu wolne, ponieważ no, nie każdy pracuje tutaj na pełen etat. No i takim właśnie sposobem e, ja wybrałam sobie w tym momencie kurs, który odbywa się raz w tygodniu o godzinie trzynastej trzydzieści i trwa dwie godziny. Cena była bardzo zadowalająca, ponieważ za pół roku takiego kursu zapłaciłam pięćset czterdzieści franków, także jest to naprawdę, no wydaje mi się, że na Szwajcarię wręcz tanio. W szkole, do której uczęszczam, miałam do wyboru dwa rodzaje kursu. Jeden to był kurs przygotowawczy do certyfikatu Goethe, a drugi kurs to był kurs um, ulepszenia swojego języka niemieckiego w mowie i piśmie. I ja właśnie ten drugi wybrałam, ponieważ zdecydowałam, że nie będę, tak jak mówiłam wcześniej, nie będę zdawać teraz tego certyfikatu, a po prostu chcę jakby ulepszyć swój język niemiecki, poprawić gramatykę, no i jakoś <laughs> poprawić sobie też słownictwo, no bo nie ukrywam, że dużo, dużo rzeczy po prostu zapomniałam. Jakie są minusy mojej szkoły językowej? Hmm, może w zasadzie to, że dołączyłam na konkretny poziom kursu, e, po czym okazało się, że jest to kontynuacja poziomów wcześniejszych i e, moja grupa jest dużo przede mną. Może nie jeżeli chodzi o samo mówienie i czytanie i rozumienie, ale po prostu zdążyli już przerobić dwa rozdziały na poprzednim kursie i ja teraz muszę nadrobić to sama. Myślę, że na innych kursach było to dosyć, byłoby to dosyć niedopuszczalne, no niestety ja się tutaj z taką sytuacją zetknęłam i w tym momencie muszę sama nadrobić, a do nadrobienia mam dość sporo. Pokażę Wam za chwilę, jak wyglądają materiały do, do tego kursu. No i tutaj muszę się do czegoś przyznać, co jest dosyć krępujące, ponieważ trzy lata temu robiłam kurs B dwa i właśnie na B dwa zakończyłam swoją naukę na poziomie B dwa. Było w porządku, ale tak naprawdę przez ostatnie dwa lata dużo więcej poznałam Polaków, dużo więcej poznałam osób anglojęzycznych, przez to ten mój niemiecki, mimo że no w pracy często muszę po niemiecku rozmawiać, aczkolwiek no często tym samym, to ten mój niemiecki tak, tak no coraz gorzej i gorzej sobie był i no niestety, ale postanowiłam powtórzyć poziom B dwa i od stycznia udać się na C jeden, także teraz powtarzam B dwa. No i oprócz tego, że płacicie za kurs, musicie również zapłacić za książki. W tej szkole nie były drogie. Pamiętam, że w poprzedniej szkole płaciłam pięćdziesiąt euro za dwie książki, tutaj zapłaciłam trzydzieści osiem franków za książkę oraz za ćwiczenia. Wygląda to tak. Ćwiczenia, poziom B dwa, tak jak mówiłam, oraz książka, która jest jakaś taka dosyć mocno cienka. No ale tak jak mówię, dwa rozdziały zostały przerobione, także no taką ilość książki muszę, muszę nadrobić sama. To mi się trochę nie podoba, bo no jakby nie patrzeć, po to szłam na kurs B dwa, żeby całe B dwa przerobić na zajęciach. E, ale pani zadbała o to, żebym nie była do tyłu i już na pierwszych zajęciach dostałam e, mnóstwo kserówek, które będę mogła sobie sama nadrobić. Także mam tutaj mnóstwo kserówek i, i po prostu będę próbowała sama jakby e, nadrobić te mm, stracone rozdziały. W tej szkole e, mamy również e, zadane lektury, które mamy przeczytać w tym semestrze. Pierwszą lekturą jest e, Monte Cristo, książka, która została wydana e, w dwa tysiące piętnastym roku. Jest to książka napisana przez e, Szwajcara Martina Suter i tak naprawdę dopiero zaczynam ją czytać. Wiem, że akcja dzieje się w Zurychu i w sumie to jest całkiem fajne, że mogę czytać o czymś takim. Nie jest pisana jakimś trudnym językiem, ale też wiele słów nie rozumiem, więc jakby no staram się tutaj sobie to sprawdzać i staram się rozumieć. Wygląda to tak, że mamy do przeczytania około dziesięć stron na każde zajęcia i e, później na mm, następnych zajęciach omawiamy to, co mieliśmy do przeczytania. Także też jest fajna sprawa, ponieważ w poprzedniej szkole miałam do przeczytania, pamiętam, fragmenty książki niemieckiej, to była książka e, Tintenherz, Atramentowe Serce. Była bardzo interesująca, ja nawet oglądałam film yy, i naprawdę to było fajne, ale to było trochę fantasy i no jakby nie byłam w stanie zrozumieć yy, wielu słów, ponieważ to były jakieś twory wymyślone przez autorkę, więc nie był to najlepszy pomysł. To jest o wiele łatwiejsze, jest łatwiej zrozumieć. No i wydaje mi się, że historia też może być całkiem interesująca. E, także tak, na pewno w sumie mogę nawet zrecenzować tą książkę na blogu, jak tylko skończę ją czytać. To jest fajny pomysł, a książki jeszcze nie recenzowałam. W Szwajcarii istnieje bardzo dużo szkół językowych, także macie bardzo dużo do wyboru, tak samo w Niemczech. W Szwajcarii najbardziej znane są bodajże Migroschule, ale słyszałam o nich dużo różnych sprzecznych informacji. Niestety ja nie jestem w stanie powiedzieć ani na plus, ani na minus, jeżeli chodzi o te szkoły, ponieważ ja nie uczestniczyłam na kursy do Migroschule. Także nie powiem Wam, jak jest naprawdę. Możecie tylko się opierać na informacjach, które są w internecie i na opiniach, które są w internecie. Dużo słyszałam w sumie też dobrego o szkołach typu Alemania. No ja zdecydowałam się na y, tą szkołę, ponieważ została mi ona polecona przez Szwajcarkę, także pomyślałam sobie, że jeżeli Szwajcarka mi taką szkołę poleca, no to może warto z tego skorzystać. Tym bardziej, że na kursie okazało się, że mam również y, bodajże dwie lub trzy Szwajcarki y, z Genewy oraz y, części włoskojęzycznej z Ticino, co też jest fajne, że uczą się razem z nami, no i tak, wszyscy są tacy sami, <laughs> także to jest fajne. Na koniec chciałam Wam jeszcze powiedzieć, że otrzymałam y, skrypt do, mm, inaczej, nie skrypt, model e, tego, jak wygląda egzamin na certyfikat B dwa z języka niemieckiego. E, w Szwajcarii zrobienie takiego egzaminu Goethe kosztuje trzysta trzydzieści franków, także nie jest to mało, no i warto się <laughs> przygotować, żeby nie musieć go później powtarzać. No ja mam jedynie póki co zdany B dwa, B jeden, ponieważ z B dwa nie robiłam, nie, nie, nie robiłam egzaminu, bo zdecydowałam się, że zrobię dopiero po poziomie C jeden. Wydaje mi się, że mm, po prostu nie potrzebuję jakby mieć papierka z każdego kolejnego kursu, tak? Mm, no, ale jeżeli ktoś z Was byłby zainteresowany tym, jak wygląda taki przykładowy model B dwa, e, to ja Wam załączę również na dole w, pod filmem linki do takich przykładowych testów. Napiszcie mi, czy Wy uczycie się języków, czy uczycie się niemieckiego, czy wolicie angielski, który, którego języka uczy Wam się najłatwiej, czy macie jakieś certyfikaty, no i czy w ogóle widzicie sens w nauczeniu się języka, bo ja mam takie zdanie, że jak się przyjeżdża do jakiegoś kraju, to wypada chociaż na takim podstawowym poziomie komunikatywnym mówić w języku kraju, w którym się mieszka, bo to jest no zwyczajnie grzeczne, tak? Także <laughs> jeżeli wyjeżdżacie za granicę, to uczcie się tych języków i tak, i starajcie się mówić w tym języku, w, w jakim, jaki obowiązuje w kraju, do którego przyjechaliście. To zwyczajnie jest kulturalne. Na koniec zapraszam Was do polubienia tego filmu, jeżeli Wam się podobał, do obejrzenia poprzednich filmów, do subskrybowania kanału, bo będzie się pojawiać coraz więcej. No i przeprosić Was za to, że mam dzisiaj tak dziwny głos, ale jestem trochę jeszcze chora i tak brzmię dosyć dziwnie. Ale obiecuję poprawę następnym razem. Pa!